Siema, siema, czekajcie na kanale i dzisiaj nagrywamy kolejny poradnik ze Scratcha. Oczywiście te... Zaraz kamerkę włączę, bo będzie mi tu przeszkadzać przy robocie. I dzisiaj rozpocznę yy, ze Scratch poradniki serii. Będziemy tworzyć dzisiaj Fall Guys. Tak, będziemy robić Fall Guys. Pokażę wam, jak go się można w najłatwiejszy sposób zrobić. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz z dzwoneczkiem. Wpadajcie do Discorda, link w opisie. W sumie Discord, przyzwyczajony jestem, przepraszam, bo Discord jest y, zablokowany, zapomniałem o tym. A ja tutaj łeb już gaszę. I zaczynamy. Kurde, jak zwykle te kable w tych słuchawkach poplątane. Dobra, to zaczynamy. <clears throat> Pierwsze co, to kasujemy naszego duszka, tego kota. Wchodzimy sobie w tła, klikamy w tło i je malujemy po prostu. Bierzemy sobie czarne, możemy sobie napisać Devolver, a jak już chcecie, to sobie ściągnij ta z neta zdjęcie i je, je tutaj sobie weź, nie tu, tutaj sobie weź ta z komputera sobie to zdjęcie. Wchodzicie w pobrane, no i sobie bierzecie to zdjęcie, które chcecie. Tutaj mam te Steve skiny, co mi się przydało do robienia Minecrafta dwa D na Skyblocku. Ale ja to zrobię po prostu samym napisem. Piszę Devolver. Zmieniam sobie je na czerwono. Jakżem to napisał? Devolver. Devo. Źle napisałem to totalnie. Dev. Vol. D. Jezus. Nie zjadaj liter. W. O. L. Devolver. Dobra, jak źle napisałem, to trudno, nie będę się już kłócić. Po prostu takie dodajmy. Bo chyba tu jest W, ale już nie <laughs> będę kombinować, bo już i tak dużo czasu na tym tracę. Teraz robimy kolejne czarne. Piszemy po prostu sobie tam Mediatonic, potem Fmod, jak po prostu chcecie zrobić ten najnowszy sezon, no to po prostu samo ściągacie zdjęcia albo po prostu jakoś je robicie tak na żółto i dopisu-, do, robicie logo Epika i tak dalej. Spadaj z tym. Miałem to odnowić ochronę. Ale w sumie nie, mi niepotrzebne, skoro ja wszystko mam ściągnięte z zaufanych stron. Jezus, i teraz to, no, nareszcie się zgasło. Dobra. Teraz można Mediatonic, Fmod i tak dalej.
Ale teraz y, tutaj już nie będę tego pisać. No, po prostu Devolver Mediatonic i od razu zaczynamy robić tło. Tło, gdzie już się cała gra nasza zaczyna. I tutaj właśnie ja robię ten stary sezon. W sumie mógłbym robić ten drugi sezon, ale te wieżyczki. Dobra, robię drugi sezon. Może mi nie wyjść, bo... <laughs> Dobra. To mamy już tło z drugiego sezonu. Można jeszcze tu paski jakieś dodać i tak dalej. Ale ja nie będę sobie tu utrudniać sprawy. Bierze. To ta seria będzie się ciągnąć, jak zrobić Fall Guys. To będzie, myślę, że w trzech częściach pokazane, jak zrobić Fall Guys. Ale zobaczymy jeszcze. Ja chcę to zrobić w tylko trzech, ale zobaczymy, jak będzie to z moim szczęściem. Bo raz jest tak, a raz jest tak właśnie. Dobra, wklej. Tu sobie ładnie ustawiam. Dobra. Edytuję tekst, dopisuję guys. Zmieniam na czerwono, bo chcę mieć takie samo rozmiar jak to. Sobie to o tak ustawię. No. Chociaż i tak źle. Mimo że tak zrobiłem, no to i tak jest dalej źle, bo to tyle brzydko wygląda. No już jest tyle lepiej. Teraz tak, kopiuję sobie ten, to wypełnienie. Biorę sobie o tak, robimy nowego duszka. Robimy sobie taki na przykład kwadrat. Tutaj sobie go ustawiamy, żeby go, żeby go nie było po prostu widać. <clears throat> Bierzemy sobie wszystko na biało i piszemy tutaj start, bo chodzi o to, żeby to było takie malutkie, ale na, patrzcie, jest takie malutkie, ale jak się w to kliknie wtedy, nawet tutaj, no to się sygnał przeciągnie i się zmieni tło na loading, więc to jest też dobre. Więc robimy tak, kiedy kliknę to zieloną, ukryj. Bierzemy sobie pokaż i ukryj jeszcze. Kiedy ten duszek kliknięty, ukryj. I będzie zmienił tło na następne, ale jeszcze go nie mamy, więc muszę najpierw go narysować to nowe tło. Czyli cały czarny ekran. O. No.
Widzicie, jakie to jest duże? A tutaj tego nie widać. I o to tu chodzi. Piszemy sobie na tym loading, no ale ja później to napiszę, bo najpierw się zajmijmy tutaj. Teraz mamy już to jako tło cztery, więc sobie to ustawiamy. Teraz kolejna rzecz, która jest potrzebna. Możemy sobie też zrobić na klawisz spacja to samo, sobie zduplikuję to. Miałem zduplikować cały skrypt. O. No. No i mamy tak samo jak to, czyli jak klikniemy spacją, to równie dobrze się to zmieni. Kurde. Źle, bo jak teraz cały czas ten klawisz spacja będzie działać. <clears throat> Czyli to nie może być. Ale jak ktoś jest pewien, że nie będzie tego używać spacji do gry albo ten, no to może sobie tak zostawić. Bo spacja też może <laughs> będzie ten. Teraz to mamy już to zrobione, ale nie mamy początku. To robimy o tak. Kiedy klikniemy to zieloną, zmień na tło jeden, czyli się pokazuje to devolver, który chyba źle zrobiłem. Następnie czekaj. Dajemy sobie na przykład cztery tam sekundy, czy ile tam. Ja dam tutaj trzy. Zduplikuję sobie to trzy sekundy na dwa razy. W sumie na raz powinienem to zrobić. No. Zmień na tło dwa. Czekaj trzy sekundy i zmień na tło trzy. I to tyle wszystko. I to wszystko jest z tła. I patrzcie, jak to teraz wygląda. Klikamy, no to mamy dewolwera przez trzy sekundy. Następnie powinien tu być Mediatonic, trzy sekundy i mamy Fall Guys. Klikamy start, no to nam się zmienia tło. Ale jeszcze to z tym to jeszcze nie koniec, dopiero zaczynamy. Bo ja sobie tutaj napiszę to loading i sobie zduplikuję aż trzy razy. Dlaczego? Zaraz wam pokażę. Piszemy sobie loading. Loading. Boże! Nie wiem, czy to moja klawiatura tak miesza, czy to ja przestaję umieć pisać. Ale to okropne jest. Dobra, loading jest. Możecie sobie to zrobić w kropkach albo w kółkach, ale ja to zrobię chyba w kółkach. Robicie sobie szare. Tutaj, o. No. Jest w miarę dobrze. Duplikujecie sobie to trzy razy. Przy jednym bierzecie pędzel. Można sobie tu powiększyć. Ja powiększam, żeby dwa kropek nie porobić, ale już widzę, że... Nie, nie, nie zrobiłem, dobra. Zmieniamy sobie na biały. Wy nie musicie tego robić, to co ja teraz robię. Czyli, że to powiększam. Bo jak macie do... Bo jak z daleka dobrze... I patrzcie, robicie sobie takie coś. Przy kolejnym. Zapia... Musicie sobie zapamiętać, że to tutaj skończyliście. O.
I tutaj zatrzymujecie się, zapamiętujecie. No. I mamy. Teraz wam to pokażę, co teraz trzeba. Robicie sobie powtórz, ile chcecie, żeby wam się to ładowało. Ja zrobię, że na przykład sześć razy, nie będę przesadzać. Bierzemy sobie trzy razy zmień tło i dwa razy czekaj. Bo nam się to bardzo przyda. Wy możecie sobie to po kolei układać, że najpierw zmień tło, ale ja to po prostu wolę tak, żeby było szybciej. Zmień tło na tło cztery. Czekaj. I teraz musicie to ustawić na zero kropka trzy. No, nie kropka trzy, tylko zero kropka trzy sekundy. Zmieni na tło pięć. Znowu trzeba tyle samo czekać. zero kropka trzy. A nie, jeszcze jedno będzie potrzebne to. Zmieniacie sobie tutaj i dajcie tutaj. O, na końcu. Następnie dodaj, robicie sobie kolejne tło już z lobby. A ja pokażę wam, jak to teraz będzie działać, bo to nie jest zbyt skomplikowane, ale ładnie to wygląda. Patrzcie. Ładuje się? Ładuje. Widać, że... No. I teraz się zastopowało, by się tło zmieniło. Ale jeszcze tutaj to jeszcze nie kończymy. Robimy sobie teraz lobby. Dobra. Tu muszę sobie to trochę pomniejszyć. Nie za bardzo. Dobra, muszę niestety o tak, bo ta lupa też jest powalona. Bierzecie sobie, kurde, kolor żółty. Nie pomarańczowy, tylko żółty. Musi być idealnie żółty. O taki. Bierz, robicie sobie pasek u góry, czarny. O. Tu będzie napis lobby i z końcy i punkciki, ale końców i punkcików w tym odcinku już nie zrobię. <clears throat> Tutaj sobie dajecie napis lobby. Lobby. I teraz trzeba skopiować sobie to. Skopiować kolor. Kliknąć sobie tutaj, żeby nie podświetlało się to, żebyście nie zmieniali koloru tła. Robicie teraz tak, kółeczko.
O. Kopiujecie stary kolor i klikacie tam znowu i robicie drugie kółeczko. Jak nie rozumiecie, no to zaraz wam powiem, o co, co konkretnie robimy. Teraz kopiujecie sobie tamto kółko. Musi, musi być dokładnie ten sam kolor. O. Zobaczcie, już to fajnie wygląda. Wygląda to, jakby to y, zostało skopiowane. O. Znowu sobie kopiujecie tamto kółko. No mi tutaj nie przeszkadza za bardzo. Dobra. Robimy sobie o tak. Kolejne kółko. Możecie jeszcze tam dalej, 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 ale jeśli dalej nie rozumiecie, o co chodzi, no to wam powiem. Bo Fall Guys Lobby... W... Ja nie mam robić starego sezonu. Kurde, zrobiłem z, y, lobby ze starego sezonu. Przepraszam. Bo Fall Guys Lobby... Kurde, o co... Bez tego. Samo to i napis. No nie da się normalnie. Dobra. Już to przenieść i to. Teraz to usunąć. To tutaj i to tutaj. Bo kiedyś w, starych sezon, w starym sezonie były takie kółka tam w tle, które się poruszały. Jakby ktoś nie wiedział, no to po prostu mówię taką ciekawostkę, że kiedyś tak było. To sobie z powrotem postawię tak jak było. Zaś trzeba skopiować ten fioletowy. Tutaj wrócić. I robimy fioletowe lobby, bo zapomniałem, że ja robię drugi se-, że ja robię drugi sezon, a nie pierwszy. I teraz sobie trochę ciemniejsze zrobię to fioletowy. O. I robimy zaś te kółeczka. Ja zrobię cięcie, bo już... Dobra, witam ponownie, już to zrobiłem, kółeczka są. Bo z Fall Guys, które nagrywałem na Filipy te projekt, Filioszek te projekty, właśnie tak to wygląda. Teraz wystarczy sobie zrobić duszka, który będzie wygl-, który będzie stał i będzie postacią. Właśnie. Teraz sobie tutaj to ciemniejsze zrobić tu, o tak. To tutaj gdzieś mniej więcej dać, chociaż to bym dał niżej. O. Tutaj już sobie to bardziej zjaśni-, jaśni-, zjaśniacie. Bierzecie to tu. Robicie o tak. O. No i na tym właśnie będzie wasza postać stała. I teraz weźcie sobie albo z internetu, albo narysujcie sobie skina, jakiego tam chcecie. Ja sobie narysuję tego czerwonego, bo najłatwiej.
No trochę jak Fall Guy nie wygląda. <laughs> Trudno. Najlepiej właśnie z internetu ściągnąć zdjęcie Fall Guy'a i je tu wkleić. Bo tak jest najłatwiej, ale jak ktoś chce się pochwalić swoim, swoim talentem w rysowaniu, no to proszę bardzo. Można sobie to tak ustawić, że on się jest odwrócony w tamtą stronę bardziej. <clears throat> Tak jak Fall Guys to jest. Mogę włączyć Fall Guys dla porównania. Robicie sobie oczka. Ja mam skina kurczaka, ja sobie ostatnio wyrobiłem. Kupiłem sobie. Dobra. Mamy. Mamy już postać. I teraz można sobie to ustawić gdzie chcę. Ja to tu ustawię akurat. I kiedy kliknię to zieloną, oczywiście ukryj. Kiedy tło zmieni się na <clears throat> tło siedem, pokaż. Polecam nazwać też te tła, bo jak będziecie robić następne i dopiero później postacie, no to będziecie mieli problem, które tło to której, nie będziecie musieli to tu wracać. Ja to nazwę lobby, żeby było łatwiej. Tutaj można sobie już zrobić od razu wyszukiwanie graczy. Hmm. Jak wyglądało lobby z drugiego sezonu, ja nie pamiętam za bardzo. Muszę zobaczyć zaczekaj. No tak sezon drugi wygląda mniej więcej, więc yy, show selector to invite players to ten, dobra. Jedzie. Witam Was ponownie jest, yy, na naszym projekcie. Teraz robimy oczywiście baner, gdzie będziemy mieli nazwę użytkownika. Robicie sobie po prostu taki prostokąt mniejszy. O, tutaj sobie go ustawiacie i, i rysujecie koronę. Najpierw robicie, powiększę to, żeby było bardziej jaśniej, jak to zrobić. Rysujecie sobie o tak. Następnie możecie sobie po prostu wziąć pędzel, jeszcze tutaj te tak, tak i tak, takie wieżyczki z korony po prostu pomalować to. No i jak już to skończycie, no to bierzecie sobie biało na biało, wpisujecie sobie nazwę użytkownika. Moim to będzie Filip i ty. No. I w ten prosty sposób zrobiliśmy już <laughs> pół, jedna czwarta lobby. Plus oczywiście uruchamianie się gry. Teraz, jak już to mamy i to mamy, no to robicie to samo, co już tam mieliśmy, czyli kiedy kliknięto i kiedy tło zmieni się na lobby. Tutaj muszę zmienić, a nie, nie muszę, bo się samo zmieniło nazwa, <clears throat> na szczęście.
Jak chcecie, to możecie sobie jeszcze tu dorobić F P S-y. Ale jak tam chcecie, bo F P S-y mi się nie za bardzo nie przydadzą. Fall Guys. Bo w Fall Guys nie ma F P S-ów. Akurat, dobra. Czyli już to wszystko powinno już działać teraz. Ale zacznijmy robić przycisk play. W następnych odcinkach, które się będą pojawiać już troszkę. Przycisk był gdzieś taki jako koloru, trochę ciemniejszy i... O! Przed chwilą miałem dobry kolor. A nie, były czerwone. Bo pomyliło mi się z tym najnowszym sezonem, z piątym. Jest szósty sezon, bo, przepraszam Państwa za te moje pomyłki. Dwa, co ty robisz? Dobra. O! Ustawiacie sobie tu, gdzie chcecie. Nazywacie to play. Czy po prostu jak chcecie to zrobić polską wersją, to graj. <clears throat> O. Zamiast lobby możecie sobie na menu główne napisać. Dobra, teraz tak. Kiedy kliknięto i kiedy tło zmieni się na tło lobby i tutaj. Ukryj i tu pokaż. Wielka mi filozofia, prawda? Teraz show selector. Ten show selector nie będę mu dawać skryptów, bo nie wiem, jak to totalnie zrobić, żeby mapy się jakoś ten zmieniały. Ale po prostu damy, żeby po prostu to fajnie wyglądało. Po prostu dla wyglądu. Żeby Fall Guys wyglądało jak Fall Guys, a nie jak Among Us albo inne tam gry. Żeby ludzie się nie mylili. Tutaj sobie to ustawię o tak, tutaj to przedłużę. Kurde, za, za bardzo. Dobrze, jest git. Nazywacie to. Znaczy najpierw bierzecie sobie oczywiście na biało, piszecie show selector, zmniejszacie. O. I oczywiście co robicie, kiedy kliknięto i kiedy tło zmieni się na ukryj i pokaż. Później jeszcze invite player zrobimy, ale to już w następnym odcinku. Dobra, to to co udało nam się dzisiaj zrobić, wam pokażę. W następnym odcinku będziemy to kończyć. Mamy tu Fall Guys. Jakieś dźwięki można dodać, ale ja dźwięków nie będę dodawać ze względu na to, że nie chce mi się ich nagrywać oraz to nagrywam. To by było tylko mieszanina. A tak, jeszcze tu nie dałem do tego loadinga. Do tego tu nie dałem, że e, zmień na tło lobby. Tego zapomniałem, zmień na tło lobby. O, teraz będzie to działać. Przepraszam za pomyłkę.
Kliknij start. I teraz ładuje się, ładuje, ładuje, ładuje. Spację też można tam do tego play zrobić, ale... I patrzcie, wszystko jest. Nic jeszcze nie działa, bo będziemy to robić. Oraz jeszcze możemy w postaci jeszcze dorobić tak, że kiedy tło zmieni się na lobby... Ostatnia rzecz, którą dzisiaj zrobimy, to kiedy tło zmieni się na lobby, bierzemy tego duszka, edytujemy go. O. Kurczymy go. Nie, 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 nie. Najpierw, najpierw duplikujemy kostium. Teraz to robimy. Zmniejszamy go. <laughs> Jakiego głupio to wygląda. Następny kostium. Czekaj. zero kropka cztery. Nie, to będzie zero kropka siedem. Następny kostium. I oczywiście to dajmy jako powtórz. Powtórz. Dajemy sobie na przykład czterdzieści pięć razy, że jak to już skończę robić, no dobra. Nie mogłeś to po prostu kliknąć. Dobra. To szybko to się załaduj. Nie, no on miał oddychać. <laughs> Źle to wygląda. zero siedem. To miało być jako oddychanie i teraz widać, że on się tak porusza jakby, tak oddycha jakby. Wdech, wydech, wdech, wdech, wydech, wdech, wydech. <laughs> O tak to miało polegać na tym. No i mamy już to, nazwę sobie to Fall Guys Ity. Plik sobie gdzieś zapiszę. Nie, wczytaj, tylko zapisz. Zapisz na swoim komputerze. To sobie zapiszę na na przykład pulpicie. W pliki do gier sobie to zapiszę. Dobra, i na ten odcinek będzie na tyle. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Dzisiaj tyle zrobiliśmy. W następnym odcinku będziemy robić resztę. Oraz jeszcze powinienem dodać, że kiedy to skończę robić, no to zmieni na z powrotem na kostium jeden, żeby to normalnie ten duszek wyglądał. Chociaż trochę źle go trochę zmniejszyłem. Zależy też jak go, jak go tutaj zedytujecie. Bo ja go akurat trochę dziwnie z-, zmieniłem. Dobra.
No już trochę lepiej. Poprawiłem, no i patrzcie, już to wygląda bardziej ludzko. Już to wygląda bardziej na Fall Guys. Tylko że muszę sobie to nadpisać już, bo tam to jest ta stara wersja, dobra. Pliki do gier zapisz. Tak, zamień. Dobra. Więc subskrybujcie kanał, dzwoneczkę, wpadajcie do Discorda, link w opisie. <laughs> Znaczy, zapomnieli nam cały czas, że Discord jest zablokowany. Następnego odcinka, który się pojawi już niedługo, czyli chyba za tydzień. Zobaczymy jeszcze. Trzymajcie się, następnego elo.